Cześć, siemanko, jestem Kacper i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam nowy sklep, ale zanim to trzeba wesprzeć twórcę, jakim jest Jacob.
No właśnie, właśnie, właśnie.
Potwierdzam, bo znikło mi po dwóch tygodniach. Dzisiaj w sklepie nie ma żadnych nowości.
No i dzisiaj jest, jest Samum. Skin takiej baby.
Hmm. Harley Quinn jest już chyba ponad tydzień w sklepie, więc dziwnie, dziwnie trochę, ale fajnie nawet.
Jatagan jest, też taki typek. Jej cały zestaw.
Jakaś Samum, tryhardowy skin
Zgroza jest z swoim plecaczkiem. Jej kilof, lodowe ostrze.
i z tym, z ogonem.
No i nic więcej. Jest, jest oczywiście koronka z nową edycją, która wyszła.
Koronka, fajny skin. Już trochę dawno temu. Fajny skin, fajny.
Jest Paradoks, Kilowizja i Lotia Równowaga.
Jakbym miał follow, kupiłbym. To to mamy Elwirę.
Kolejną rzeczą jest Elimira,
Intensywność. Elwira.
czyli taka,
Fajna emotka.
taka baba. U niej jest Komandos
I to też jest fajne. P, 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 P. Brokat.
i świetlik, czyli o tej pani latarni.
Też fajna emoteczka. Świetlik.
Dobra, no i emotki.
dwa na dziesięć.
No i Harley Quinn, która no,
No komandosi. Wiadomo, o co chodzi. Pod sto procent. Polecam serdecznie.
no,
Niestety jej nie posiadam, no ale polecam.
no.
Mamy tą...
Emotki trzy.
Nie będę tego komentował. No tutaj skin walentynkowy.
No i co, ja już będę kończył, cześć.
Bomber Kiss. Miłosny cierń. Dziwny skin.
<laughs>
Glutowaty.
Co tak długo?
Zakochanka. Walentynkowy. Polecam za osiemset jak najbardziej, chociaż ma tutaj taki lekki, lekki błąd.
Dobra, chodź pary, co? Dawaj.
Tutaj z tyłu, nie przeszkadzaj.
Dawaj pary.
I jest skin X, męski. Lecz no, odpowiednik damski lepszy jest, więc polecam bardziej odpowiednik damski tego skina. No i walentynkowa także emotka, całuski za pięćset.
Dla kochanka oczywiście.
Jakby była za dwieście, kupi, za dwieście kupiłbym. No i co, to było na tyle w tym odcinku. Ja was żegnam, trzymajcie się. Cześć!